Zachód słońca zawsze jest petarda. Odpoczywam w samochodzie, bo jestem chory i nie mam siły dalej jechać. Witam Was wszystkich. Łapy, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, a chcesz być z filmami na bieżąco, zostaw subika. Powiem Wam, zachody słońca zawsze są petarda. Piszecie w komentarzach: Nygus, słabo wyglądasz, wyglądasz na chorego. Ostatnio Wam wspominałem, że pójdę do lekarza, zrobię sobie badania, prześwietlenie płuc, ponieważ już prawie dwa miesiące od przeziębienia, nadal mam ataki kaszlu, no i jak długo rozmawiam, łapie mnie chrypa. Teraz też. No i poszedłem do lekarza, powiedziałem, o co chodzi. Zlecił mi prześwietlenie, zlecił mi E K G, zlecił mi morfologię, kał, mocz do badania, no i U S G brzucha. Na własną rękę prywatnie zrobiłem sobie jeszcze poziom testosteronu, estradiolu i prolaktyny, sto dziesięć złotych coś takiego kosztuje. Poszedłem, obsłuchał mnie. Mówi, no jakieś tam delikatne szmery są, w gardło zajrzał, ciśnienie zmierzył. Mówi, wszystko dobrze, pójdzie pan na E K G. Wróciłem z tym E K G. Mówi, mogłoby być lepiej, ale nie jest źle, nikt, nikt z nas nie jest idealny. Sobie pomyślałem, pewnie to E K G wyszło od tych strzał Amora, co mnie ostatnio trafiły. A swoją drogą zastanawiam się, gdzie jest Alami. Kto śledzi mój kanał, pewnie wiecie, o kogo chodzi. Alami pisała mi tutaj różne złośliwe komentarze, aż wreszcie dałem jej kontrę. Może nareszcie się mężem zajęła. Hehe. Podłączyła go do prądu gumowego wacka. Oczywiście sobie teraz żartuję. No ale Alami napisała w komentarzu, że jestem lovelasem, więc nic dziwnego, że E K G nie wyszło mi idealne. Po tylu różnych strzałach Amora to cud, że jeszcze w ogóle oddycham. <laughs> Także tutaj mówi, nie ma zastrzeżeń. Morfologia, wyniki idealne po odbiorze. Żadnych stanów zapalnych w moczu, kale też nie wykryto. Wszystko idealnie.
Poszedłem, słuchajcie, na U S G brzucha, nie? <laughs> Do kolesia, taki dosyć fajny, młody. Zrobił mi U S G brzucha, mówi, proszę pana, ile pan ma lat? Ja mówię, no czterdzieści osiem. Mówi, to pan ma organy takie jak niektórzy dwudziestopięciolatkowie, mówi, tutaj można sporo rzeczy jeszcze sprzedać, mówi, na przeszczep. <laughs> Ja mówię, no to może się dogadamy, może mam czegoś za dużo, bez czego mogę sobie żyć, to może da się coś przytulić, kasiury. Tam troszkę pogadaliśmy się, pośmialiśmy. Słuchajcie, wszystko idealnie. Liczyłem na to, że w tym prześwietleniu płuc może coś wyjdzie, bo jak wiecie, palę fajki. Nie mogę się tego dziadostwa na razie pozbyć, ale znów spróbuję za jakiś czas wziąć te tabletki, które kupiłem na rzucenie palenia. Mówię, palę już tyle lat, pewnie jakieś ślady będą. Słuchajcie, dostałem wynik na dyskietce, opis. Żadnych kompletnie śladów po papierosach. Nawet jednej plamki nigdzie nie mam. Lekarzowi powiedziałem, mówię, to słabo. Mówi, martwi pana to, że nie ma pan nic na płucach? Ja mówię, no, liczyłem na to, że może coś wyjdzie i będę wiedział, skąd mam te ataki kaszlu i to drapanie, chrypę. Mówi, no proszę pana, przeszedł pan z tego, co widać tutaj na zdjęciu, jakieś zapalenie oskrzeli. No i pewnie pozostałości i fajeczki w tym nie pomagają. Także dobrze by było, jakby pan rzucił, ale o tym nie musiał mi wspominać. Sam z siebie wiem też, że na zdrowie mi to nie idzie. No i każdy lekarz ci nie, żaden lekarz ci nie powie praktycznie, że dobrze robi pan, niech pan pali paczkę więcej. Każdy lekarz ci będzie odradzał, nawet jeśli sam sobie <laughs> popala, nie? Słuchajcie, wszystko wyszło idealnie. I wątroba, i cholesterole, i wszystko, wszystko idealnie. Bo niektórzy piszą tutaj, Nygus, sińce masz pod oczami, a to, a tamto, no. Dzisiaj na przykład do trzeciej w nocy nie mogłem zasnąć. A obudziłem się o godzinie chyba parę minut po ósmej. Czyli spałem pięć godzin.
Nie wiem, skąd się to bierze, ale ostatnio tak mam, że przychodzi wieczór, spać mi się nie chce, wstaję wcześnie rano, w ciągu dnia nie kładę się w ogóle spać, nie mam takiego zwyczaju. No i potem, słuchajcie, wyglądam jak wyglądam po kilku takich dniach, tygodniach, sińce pod oczami i w ogóle. Taki już mój chyba, słuchajcie, urok. Właściwie te sińce pod oczami to mam chyba już od najmłodszych lat. No może nie od najmłodszych, ale od trzydziestki, także już prawie dwadzieścia lat tak mam. Taki chyba mój urok. No i słuchajcie, na własne życzenie sobie prywatnie zrobiłem testosteron, estrogen, no i prolaktynę, bo jak wiecie, od czasu do czasu lubię sobie tam malutką daweczkę testo zapodać, zero przecinek cztery mililitra przykładowo. To jest naprawdę bardzo niewiele. No powiem wam, teraz się zrobiło tutaj tak fajnie. Przebija się taka poświata przez chmury. Nie wiem, czy kamerka to wychwyci, ale wygląda to naprawdę petarda. Jak jakieś objawienie. Może mnie tutaj oświeci, zostanę świętym Nygusem. Oczywiście sobie żartuję. <clears throat> Słuchajcie, kiedyś wam już nagrywałem, że testosteron dla faceta to jest jak paliwo w baku w samochodzie. No, jak go nie masz, to nie zajedziesz. Na rezerwie może gdzieś tam będziesz się krztusił, ale gdzieś tam jeszcze dojedziesz. Ale najlepiej jakbyś miał w baku paliwo i nie musisz się martwić. I tak samo działa testosteron w organizmie faceta, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie no niestety nasze jedzenie nie jest najzdrowsze. Nie da się tego ukryć. Czego byś się nie dotknął, to gdzieś jakieś dodatki, konserwanty, zwierzęta, żeby szybciej rosły, to wiadomo, co jest im podawane i żeby nie chorowały. No i to wszystko, słuchajcie, w tym zwierzaku zostaje. Już wam kiedyś pokazałem, jak robiłem sobie chińszczyznę, ile wody z kurczaka wychodzi podczas gotowania. Kupujesz niby tam sześćset gram, a tak naprawdę zostaje ci może czterysta, bo dwieście mililitrów wychodzi z tego wody. Kiedyś jabłko jedz ze skórką, bo w skórce najwięcej witamin. Teraz skórkę obieraj, bo jest najwięcej w tym różnej chemii. No i tak się słyszy praktycznie o wszystkim. Także sałatę jedz, bo jest zdrowa. A sałata najwięcej ciągnie tych wszystkich zanieczyszczeń z powietrza. Takie mamy teraz, słuchajcie, czas.
Do tego pogoń za wszystkim, a najgorszym dla człowieka jest stres. Stres potrafi powodować naprawdę wiele objawów takich, że nam się nawet w głowie nie mieści, skąd się coś bierze, wyniki wychodzą idealne, badania robisz to, tamto. Samopoczucie jest słabe, a stres niestety tak działa na człowieka, a zwłaszcza długotrwały. Potrafi się to, słuchajcie, uwidocznić w najróżniejsze sposoby. Także to jest główny czynnik w dzisiejszych czasach. No i kiedyś facet chodził gdzieś na te polowania i tak dalej, miał dużo ruchu. Adrenalina do tego, nie? Bo różnie to się czasami kończyło. Czasem coś upolował, a czasami jego coś upolowało, wiadomo. No i to właśnie w organizmie faceta powoduje to, że ten testosteron jest produkowany. Niby według badań nasi dziadkowie, pradziadkowie, przodkowie, tak jak teraz jest norma osiemset chyba czterdzieści dla faceta w moim wieku, górna granica, a dwieście czterdzieści dolna, no to kiedyś oni podobno mieli po, w porównaniu do nas po tysiąc czterysta. A dla nas maks teraz niby jest osiemset. No i dlatego wszyscy czują się jak się czują. Ja sobie zrobiłem kiedyś badania i stwierdziłem, że na własną rękę sobie od czasu do czasu troszeczkę organizm zatankuję, żeby mu nic nie brakowało. No i sobie lecę na takiej dawce zero przecinek cztery mililitra. No i słuchajcie, tak jak jest norma dla mnie osiemset czterdzieści, zrobiłem sobie badanie, wyszło tysiąc pięćset sześćdziesiąt. Przy takiej małej dawce prawie podwójna norma. Trzeba przy tym też pilnować, słuchajcie, właśnie estrogenu, bo jak masz wyżej testosteron, no to potrafi się estrogen wytwarzać, bo estrogen niby produkuje organizm, żeby ten testosteron, jak jest za wysoki, trochę obniżyć. No i do tego jeszcze dochodzi też prolaktyna, to jest powiązane z tym estrogenem. Także jeżeli ktoś bierze, warto sobie czasem badania zrobić. Nie jest to drogie, sto dziesięć złotych raz na jakiś czas. <clears throat> U mnie akurat te wszystkie prolaktyny, estrogeny wyszły poniżej maksa, także wszystko jest elegancko. Ktoś powie, Nygus tysiąc pięćset sześćdziesiąt, z tego co pamiętam, testosteron, a osiemset czterdzieści granica, coś ci się stanie. Kiedyś wam już o tym wspominałem, że podobne badanie robiłem sobie, będąc jeszcze w Niemczech. Tam było to za darmo. Normy dla całej Europy są identyczne.
I w Niemczech mi wyszło coś pięćset coś. Czyli dwieście czterdzieści dolna, osiemset coś górna, czyli byłem gdzieś po środku. Tyle, że nikt nie wie, jaki miałem kiedyś, kiedy mogłem drzewa wyrywać z korzeniami, <laughs> kiedy latałem z płonącym korzeniem za paniami. Wtedy nawet mi do głowy nie przyszło, żeby sobie przebadać, jaki miałem wtedy poziom, żeby wiedzieć, mieć odniesienie do teraźniejszych czasów, o ile mi to wszystko poszło w dół. Ale tak jak wam kiedyś wspominałem, taka ciekawostka. Po tych badaniach w Niemczech wszedłem sobie nie w normy europejskie, tylko w normy amerykańskie. Jakie tam są normy dla faceta w moim wieku. Wiecie, co wyszło? Że tutaj u nas górna granica jest chyba osiemset czterdzieści, o ile dobrze pamiętam, max. A w Niemczech, e, przepraszam, w Stanach maksymalna górna granica dla faceta w moim wieku to było ponad tysiąc dwieście. Tak. A dolna granica zamiast dwustu chyba czterdziestu czy sześćdziesięciu, podobnie jakoś tak, to była w Stanach chyba pięćset coś. Czyli to była, tak jak mi w Niemczech według wyniku wyszło pięćset coś, to w, Ameryka, w Ameryce jakbym był, bym poszedł z tym wynikiem do lekarza, to by się okazało, że jestem w dolnej granicy, albo może ciutkę nawet poniżej. Niech ktoś mi z was wytłumaczy, jak to jest, że <laughs> w Europie faceci cojones mają inne. Naprawdę? Wierzycie w to? Bo w Ameryce z tym nie ma problemu. Idziesz do lekarza, robisz badanie, jesteś po trzydziestce, wychodzisz w dolnej granicy, dostajesz receptę, idziesz, kupujesz, bierzesz i po temacie. To u nas tutaj w Europie robią z tego wielkie halo, bo w Niemczech też mi koleś nie zapisał, bo stwierdził, że będę za bardzo nerwowy. Mówię, ale jeśli kiepsko się czuję, nie mam energii, cały czas się zastanawiam nad tym, mówię, co się ze mną dzieje, to myśli pan, że nie jestem nerwowy? Słuchajcie, biorę, mam prawie podwójne stężenie. Czy ja jestem nerwowy? Czy ja komuś dokuczam? Czy ja na kimś się odgrywam? Wręcz przeciwnie, słuchajcie, od kiedy biorę, zrobiłem się o wiele bardziej tolerancyjny, spokojniejszy. No, tak jakby mnie to wyciszyło.
A wszyscy twierdzą, że jak weźmiesz, to ci będzie, będziesz latał po mieście i wszystkich nie wiadomo co z nimi robił. Nie widzę u siebie żadnych takich objawów, żeby to miało dla mnie negatywne skutki, wręcz odwrotnie. Czuję się lepiej, mam więcej energii i nikomu nie dokuczam. Także panowie w moim wieku, może zacznijcie właśnie od tego, bo to jest paliwko, to jest napęd dla nas. Także czy wyglądam zdrowo, czy wyglądam na chorego? Nie wiem, może taki już mój po prostu jest urok. Jedyne badanie, które mi zlecił, bo wspomniałem, że miałem problemy z tymi jelitami i tak dalej. <clears throat> No i regularnie w Niemczech co trzy lata powtarzałem sobie kolonoskopię, żeby tam się coś nie wytworzyło. No to dał mi zlecenie na kolonoskopię, także tam robili to, słuchajcie, pod narkozą. A tutaj na miejscu heh, robią to z jakimś tam żelem miejscowe znieczulenie. Troszeczkę tego się obawiam. Do przyjemnych to nie należy, no ale raz na jakiś czas ze względu na te jelita muszę takie badanie, słuchajcie, powtórzyć. Także wspomniałem mu o tym, powiedziałem, że miałem regularnie robione i dawno nie miałem. No i mówi, dobra, to ja panu dam tutaj skierowanie, musiał, musiałbym popatrzeć w innym mieście. Chociaż ludzie to wytrzymują. A ostatnio w Niemczech, jak mi robili jakoś prawie trzy lata temu, podobno mieli problem potem ogromny, żeby mnie, mnie z tej narkozy, słuchajcie, wybudzić. No, także troszeczkę się tego obawiam też z drugiej strony. Z jednej strony obawiam się tego, tego żelu miejscowego znieczulenia, a z drugiej strony obawiam się troszkę tej narkozy, że skoro powiedział mi, że wyniki E K G są dobre, ale nie idealne, że może jeżeli zrobię to badanie, kiedy mnie uśpią, że mo- możliwe jest, że może już więcej mnie z tego nie wybudzą. Także krótko przed tym badaniem, o ile zmienię miejscówkę i będą robili mi to z narkozą, no to krótko przed tym badaniem nagram dla Was jakieś nagranko pożegnalne. <laughs> Bo być może już Nygusa nie będzie. Tutaj troszkę się tak zastanawiam, czy zostawić tak jak jest, iść. Ludzie to wytrzymują, chociaż do przyjemnych kto miał, to nie należy. Ale z drugiej strony powiem wam, że warto takie badanie zrobić, bo jak zrobią wam się w środku jakieś narośla, inne rzeczy, jeśli na czas ich nie usuniecie, po jakimś czasie to się tworzy z tego raczysko, a wtedy już jest słabiutko. Także profilaktycznie warto od czasu do czasu też to zbadać. No to wiecie teraz, jak Nygus się czuje, jakie ma wyniki. No mam chrypę, cały czas mnie łapie ta chrypa, jak dłużej do was rozmawiam. Czasami jeszcze łapią mnie te ataki kaszlu. No będę musiał faktycznie zadbać o to, żeby te fajki rzucić. Troszeczkę mnie zdziwiło, że po prawie dwudziestu latach ponad palenia w sumie, z przerwami, miałem takie przerwy, na jakiś czas mi się udało, że nie ma nawet jednej, słuchajcie, plamki na płucach. Wszystkie wyniki idealne. No. Także chyba taki już mój, słuchajcie, urok, że mam te sińce pod oczami. Może słabo się wysypiam, nie wiem, no w trakcie snu nie wiem, co robię i jak śpię. Dobra, robi się szaro, zakupy mam, filmik na drugi kanał z samochodami też mam dla was taki na szybko, tutaj na zakończenie póki coś widać. Po zachodzie słońca zachmurzyło się. Życzę wszystkim udanego wieczoru, dużo zdrówka. Mam nadzieję, że ten filmik przejdzie dzisiaj jeszcze weryfikację, że dla was go opublikuję, że nie będzie miał jakichś tam ograniczeń, że algorytm YouTube nie wychwyci czegoś, co mu nie pasuje. Tyle w temacie. Pijcie dużo wody, bo woda jest silna. Woda młyny porusza. Kiedyś tak to się mawiało. Do następnego.